No cześć, witajcie w tym razem pierwszym odcinku i nie reklamie z serwera Best Hard. Dawno nie grałem w Minecrafta, serwer powrócił. Kolejna edycja, mam nadzieję, że będzie równie dobra jak te, na których ja grałem, czyli 10 edycji temu. Nie, ostatni raz grałem na tym serwerze 9 edycji temu, nie 10. I mam nadzieję, że będzie fajnie. Obecnie tam mój sojusznik, a zarazem brat siedzi w kopalni kopiąc, a ja mam odpowiednią ilość drewna, aby wrócić do bazy. Właśnie zostałem poinformowany, aby rzucić pochodnie mu do dziury, ponieważ ciemno i te sprawy. Więc okej. Już płynę, dopłynąłem. Hops. Przed chwilą otrzymaliśmy wszyscy od administratora serwera Errora, który prowadzi również swój kanał na YouTube. Otrzymaliśmy wszyscy po dwa magiczne pierożki i otrzymałem taki oto świetny miecz, niezniszczalny 3, zaklęty ogień 2 oraz ostrość 5, który jest naprawdę świetnym mieczem. A obecnie mając do dyspozycji dużo już drewna z powrotem, mogę wrócić do budowy. A więc tak, na początek potrzebowałbym, chyba tak się to budowało, nie pamiętam. Jest! Dobra, jednak jakieś rzeczy się pamięta. Mam statystyki 1-0. Zabiję jedną osobę. I tu nie będzie tak. Nie, nie będzie. Bruk, kamień, drewno, O! Bruk, kamień, drewno, deski. Bruk, deski, drewno, kamień. I wszystko gra. Bruk, kamień, drewno, deski. No nie, tego nie wyrzucaj. No i co ja mogę naprawdę na razie zrobić? Na razie ja mogę zacząć również tutaj podłogę upiększać. Znaczy no upiększać. Obsydian bardzo ciężko się niszczy, szczególnie jeżeli będzie to teren gildii. Właśnie, itemy. To też jest Okej. Stołniarki. Gdzie by tutaj zrobić pomieszczenie dla stołniarek?
Okej, niech będzie tak. Tutaj zrobimy pomieszczenie dla spełniarek. Przydałoby mi się zrobić jakąś pochodnię, bo wszystkie tam oddałem. No niech będzie tak, o. Dobra. O! Pięć magicznych pierożków. No to stop. Teraz tutaj wrzucę niepotrzebne rzeczy, żeby zrobić trochę miejsca. I rozpoczynamy opening. No i niestety. Okej, co tym razem mi dropło? No nie wiem nawet, co mi dropło. James, perłę czy perełki? Wow, jest moc. Miecz. Tak, miecz, taki już jeden mam. Oraz buciki. Jeszcze tylko spodenki i będę miał pełen kit. 4-3. Mieczyk, okej, to może tak. Ender chest. Wrzucę tam niepotrzebne rzeczy. Okej. No halo. O. No nie, nie, nie otwieraj tego tutaj, nie! Tam dla ciebie buty leżą, głąbie. O matko, łap, buty. No buty! Zabiję cię! Zabiję go! Zabiję! Co za głąb głupi, ja pieprzę! Jakim debilem trzeba być, żeby wiadomo było to, że dropi z tego... Nie, otworzę w bazie, w środku bazy, wynocha! No, pokazuj. Zgiń najlepiej, spokój będzie. Jezus Maria. Przyszedł do bazy. Dobra. Jezu. P. Lasti I. Lasti.
O matko, no... Nie tutaj! No co to za człowiek jest? Wynocha stąd! Powiem tak, odcinek ma już 7 minut, zaraz będę go kończył, bo muszę uspokoić, nauczyć tego człowieka, jak żyć, bo widzę, że to jest przegięcie, to co ten człowiek tutaj robi. Wynocha. Muszę uspokoić wszystko, bo pół bazy wybuchło przez niego. Crafting, inne rzeczy. Ja kończę ten odcinek, uspokoję go i nagram kolejny, bo ten już ma 7 minut, a myślę, że takie z Minecrafta nie są złe. To byłoby na tyle, F5. Żegnam się z wami, cześć!